Witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj chciałabym Wam pokazać zapach, kompozycję niezwykle wyjątkową, kompozycję niszową, niszowej marki, która się u mnie na kanale już wcześniej pojawiała i która się będzie jeszcze pojawiała nie raz, ponieważ jest to jedna z moich ulubionych marek perfumeryjnych. Jest to Olympic Orchids i dzisiejszy zapach to jest zapach następujący. Kilauea. I ten zapach jest takim przykładem tego, co właśnie powoduje, u mnie przynajmniej, że powstała u mnie właśnie ta miłość do perfum niszowych. To jest idealny przykład na to, co właśnie mnie w tych perfumach niszowych kręci. To, jak y, można zagrać pewną historię, co może w ogóle być inspiracją do stworzenia perfum. To jest y, kompozycja niesamowita i niesamowita jest historia, i niesamowita jest inspiracja i tak dalej, i tak dalej. Jest to zapach no, w pewien sposób no, niepowtarzalny. Ciężko byłoby znaleźć coś podobnego i tego typu inspiracje, tego typu zapachu na pewno nie znajdziecie w mainstreamie. Ciężko byłoby coś takiego znaleźć. Już Wam pokazuję wszystko. Pudełeczko tak jak już. Pudełeczko jest proste, zwyczajne jak w większości e, w przypadku tej marki. Tutaj e, jest na dole obrazek, który przedstawia e, lawę wydobywającą się z wulkanu, a obok jest las tropikalny. E, tak wygląda flakonik. I na tym obrazku mamy to samo, czyli lawa, wulkan i las tropikalny. Tutaj jest zwyczajne wszystko. Ja się od razu nim popsikam, żeby też na bieżąco, chociaż ja już dzisiaj cały dzień go noszę, ale ostatnio w ogóle bardzo często go noszę. Muszę dać mu chwileczkę, ponieważ jest to kompozycja tak intensywna, ale nie przez cały czas. Zaraz Wam wszystko opowiem. Po pierwsze, ten zapach trafił do mnie przez przypadek. Nie sądziłam w ogóle, że będę go miała. W pewien ciąg wydarzeń zupełnie przypadkowych spowodował, że on się u mnie znalazł. Jestem bardzo szczęśliwa, że osoba, która pierwotnie go gdzieś tam chciała, ostatecznie się nie pojawiła i, i trafił on do mnie. Jest to zapach inspirowany, tak jak nazwa mówi, Kilauea, czyli Kilauea to jest wulkan. Wulkan na Hawajach. Być może wiecie o tym, jeżeli interesujecie się przyrodą i takimi różnymi zjawiskami, żywiołami i tak dalej, Być może wiecie, ponieważ Kilauea to jest, chyba tak mi się wydaje, jeden z najbardziej aktywnych wulkanów na świecie. Być może, być może najbardziej aktywny wulkan na świecie, z którego praktycznie cały czas wydobywa się lawa i w którym cały czas coś tam się dzieje. I wcześniejsze erupcje w tym wulkanie też były takie na przestrzeni lat bardzo długie. Natomiast to, co wydarzyło się w dwa tysiące osiemnastym roku, było taką w ogóle inspiracją do stworzenia tego zapachu, bo ym, erupcja, która zakończyła się wielką, ym, wielkim takim, taką eksplozją i wielką, wiel-, która skutkowała też wielkim zniszczeniem ym, w okolicach tego wulkanu Kilauea, skończyła się właśnie, miała swój finał w dwa tysiące osiemnastym roku, natomiast zaczęła się w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym trzecim. Jeszcze zaraz sprawdzę, czy się gdzieś tam nie pomyliłam w datach, ale jeśli dobrze pamiętam, to mniej więcej tak to wyglądało. Była to dosyć taka długa, wieloletnia ym, aktywność, która po prostu zakończyła się wielką erupcją. I ta erupcja w dwa tysiące osiemnastym roku skutkowała takim potężnym wypływem, wielokilometrowym wypływem magmy, takiej lawy z, z tego wulkanu, która przepływała przez ten las tropikalny, który tam jest, i również okolice, jakieś okolice też mieszkalne, zamieszkałe przez ludzi, więc no były tam potężne straty. Natomiast no jest to taka sytuacja, która należy do tych historii, które zarazem są i może uda mi się postawić? Nie, bo siedzę na górce, wiecie, ja siedzę na górce i mi rzeczy spadają do przodu. Ym, Jest to taka historia, gdzie mamy żywioł, yy, który jest przerażający, jest niszczycielski, jest bezlitosny, ale jest też piękny w pewien sposób, przynajmniej z perspektywy naszej, kiedy jesteśmy tutaj w środkowoeuropejskim kraju bezpieczni, gdzie nie mamy takich zjawisk, możemy to oglądać na filmach, na zdjęciach, w książkach, to wtedy możemy jakby z, z perspektywy takiej estetycznej gdzieś tam doceniać to piękno. Oczywiście mieszkańcy tych okolic na pewno mają trochę inną perspektywę i zdecydowanie bardziej um, odczuli niszczycielskie skutki. Natomiast jeżeli byście sobie wpisali gdzieś w internecie właśnie rok dwa tysiące osiemnasty i Kilauea, to zobaczycie, w jaki sposób wyglądały te strumienie tej lawy. One One wyszły jakby z tego źródła wulkanu i jeszcze wytryskiwały z ziemi jakby na tych przestrzeniach leśnych. Pękała ziemia w lesie i z ziemi wy, wychodziła ta lawa. Wy, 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 takie się robiły jakby gejzery tej lawy, coś, coś takiego. I straszne, i piękne zarazem. Piękne na filmie, straszne dla osób i zwierząt i dla wszystkich, którzy tam byli. Natomiast ta sama już finałowa erupcja tego wulkanu, to całe widowisko tej lawy, które się tam wydarzyło, było inspiracją do stworzenia tej kompozycji. Kompozycja została stworzona oczywiście przez Ellen Cowey, czyli osobę, która jest właścicielką, założycielką i ona tworzy wszystkie kompozycje w Olympic Orchids. To jest jej marka, to jest jej historia, wszystko tam jest jej. I te perfumy były zainspirowane właśnie tą główną erupcją tego wulkanu, Kilauea. I to, co mamy w tych perfumach, to jest, to jest cała historia, to jest coś naprawdę niesamowitego. Jeżeli, jeżeli gdzieś przeczytacie na przykład na jakichś portalach perfumowych um, opisy perfum po nutach, po jakichś tam takich głównych um, kierunkach, jakie są, to tutaj zobaczycie, że jest wszystko. Jest wszystko. Ciężko sobie to wyobrazić. Ym, tak naprawdę dopiero w momencie, kiedy powąchacie te perfumy, dopiero jakby będziecie mogli to y, sobie złożyć do, do kupy, dlatego że ciężko sobie wyobrazić wszystko. Ponieważ mamy tu do czynienia i z tematem drzewnym, i z tematem cytrusowym, i z tematem kwiatowym, i z tematem pudrowym, i z tematem y, balsamicznym, i z tematem y, morskim i mineralnym, i każdym. Tu jest wszystko. I jak to wszystko jest możliwe, żeby stworzyć z tego kompozycję i stworzyć z tego historię. I to jest niesamowite, dlatego że przy tym wszystkim te perfumy nie są w swoim charakterze w ogóle perfumami dosyć mocno ekspansywnymi. One są intensywne, wyczuwalne, ale cały czas trzymające taki raczej bliski dystans, taki krótki. Myślę, że pomimo tego, że tematyka tutaj jest gdzieś tam kręci się wokół ognia i wokół um, wulkanu, czegoś, co kojarzy nam się z płomieniami, to perfumy są umiarkowanie rozgrzewające. Myślę, że teraz, pomimo tego, że no już mamy wiosnę, chociaż jeszcze dosyć są takie chłodne dni, ja dzisiaj mam na sobie wełnianą bluzę i cały czas noszę jeszcze perfumy Kilauea, One są teraz świetne, świetnie wybrzmiewają. Zimą też pewnie byłyby fajne, latem spróbujemy, chociaż myślę, że na lato coś, coś, coś innego się wybierze. To te perfumy aż tak bardzo nie rozgrzewają. One zaznaczają swoją obecność, ale to jest cały czas ta obecność zaznaczona w taki bardzo umiarkowany sposób. I sam zapach. Sam zapach jest historią o tym, jak lawa, która wychodzi z wulkanu, niszczy tą przestrzeń, która jest jakby tą powierzchnią tej góry wulkanicznej. Jak to wszystko przez tą lawę zostaje totalnie zmiecione, spalone, jak to jest spalone, jak to odżywa, jak to paruje i jak to pachnie później, kiedy już wszystko wyrośnie na nowo. Przy otwarciu tego zapachu mamy dosyć taką ostrą nutę piekącą, która może bardziej nie jest na tyle, jest w pewien sposób rozgrzewająca, ale bardziej to jest taka nuta, która szczypie nas w nosie. Coś takiego pieprzowego, coś takiego, co powoduje, że musimy przez chwilę nawet wstrzymać oddech, dlatego że tak jakby zaciągnięcie się pierwszym, pierwszym takim wrażeniem tego zapachu może być w pewien sposób nawet bolesne. Może być nawet bolesne, bo czujemy pieczenie w nosie. Czyli już mamy na początku do czynienia z tym wybuchem tego ognia. Później, im dalej, na początku mamy też dosyć taki intensywny, sucho, gorzki efekt czegoś, co jest i piekące, i drzewne, ciężkawe w taki gorycz, goryczkowy sposób. Natomiast ta faza zaczyna się i się powoli wygładza w takim kierunku drzewno, balsamiczno, takim lekko kadzidlanym, ale kadzidlanym w takim kontekście żywicznym. To jest taka mirra, ciepła, słodka żywica. Jeżeli palicie mirrę czasami taką sypką, którą można kupić na kilogramy, to będziecie wiedzieć, co mam na myśli, jak pachną te żywice. Kiedyś Wam pokażę. Chcę zrobić taki film o rodzajach kadzidła, o takich chłodnych kadzidłach, o takich ciepłych kadzidłach i chcę Wam pokazać, jak można w domu palić kadzidła, mirrę, olibanum, takie różne żywice. Pokażę Wam to na takim marmurowym, w takim marmurowym czymś. I, i to, jeżeli macie z tym doświadczenie, to będziecie widzieć tą słodycz, to ciepło, będziecie mogli sobie wyobrazić. I to jest ten moment, kiedy ta lawa przepływa jakby przez te przestrzenie, które są wokół tego głównego wypustu, tego wulkanu.
I później dzieją się rzeczy już później, zaczynam się powtarzać, później dzieją się rzeczy coraz bardziej niesamowite, dlatego że mm, oczywiście wokół tego wulkanu mamy las tropikalny, las pełen y, pięknych, pięknie pachnących kwiatów, drzew, różnych aromatycznych roślin. Mamy tam y, różne aromatyczne drewna i to wszystko, kiedy ta lawa przez to przepływa, to wszystko się pali, ale zarazem i paruje. To nie jest takie palenie się, kiedy mamy pożar i nagle wszystko zaczyna po prostu w mgnieniu oka jest spalone i śmierdzące dymem i tak dalej. Nie, tutaj mamy powolny proces i wszystko paruje, wszystkie te aromaty unoszą się i tego będziemy doświadczać przez tą najdłuższą fazę tego zapachu. I tutaj w tym momencie chciałabym się na chwilkę zatrzymać na y, nutach zapachowych i szybciutko przeczytać Wam nutki zapachowe, jakie są podane przez twórców y, kompozycji Kilauea. I te nutki, które mamy tutaj, to są następujące. Akord lawy, no to to już wiadomo. Biała lilia imbirowa, mirra, styraks, benzoes, plumeria, drzewo sandałowe, wanilia, bergamotka, jaśmin i mimoza. Czyli mamy tutaj tematy kwiatowe, drzewne i balsamiczne, takie żywiczne. I ten etap właśnie taki kwiatowo-balsamiczno-drzewny jest w tym wszystkim najbardziej taki obecny przez tą najdłuższą fazę jakby rozwojową tego zapachu. I wtedy to, z czym będziemy mieć do czynienia yy, najbardziej, jakby naj, najdłużej, to jest taki efekt takiego słodko-drzewnego, przełamanego pewnym takim aromatycznym, żywicznym, leśnym zapachem, ale wciąż obecny jest taki kwiatowy, słodkawy ym, aromat i to jest taki, ca, cały ta, tworzy taki efekt olfaktoryczny, lekko kojarzący się z takim syropem, z czymś kandyzowanym, z czymś przetworzonym termicznie, z czymś parującym. No, idealnie nam się to wiąże z tematem parującego, rozgrzanego lawą lasu, który w, w jednej części już się pali, w innej części się gotuje w pewien sposób. Wszystko wydziela bardzo intensywne aromaty, upojne. Mamy do czynienia ze śmiercią, mamy do czynienia z bardzo intensywną, wręcz narkotyczną słodyczą, syropowatą słodyczą. Dla mnie jest to motyw, który kojarzy mi się ze śmiercią. Mamy do czynienia z taką przełamaną Czymś ziołowym, czymś takim, czymś takim ziołowym, czymś dającym do zrozumienia, że wśród tych kwiatów, wśród tych egzotycznych roślin cały czas jest mroczny, tropikalny las i cały czas jest mnóstwo drewna. I cały czas jest mnóstwo drewna. I jest pewien mrok cały czas w tym zapachu też obecny. Zapach jest niezwykle trwały. Trwałość jest, po, myślę, że ponad dwanaście godzin. Na odzieży jest on wyczuwalny przez więcej niż jeden dzień. Kolejnego dnia jest w dalszym ciągu wyczuwalny. Na skórze, no to wiadomo, myjemy się, więc zmyjemy go z siebie, ale też nie jest tak łatwo go zmyć. I powiem Wam, że ten zapach może budzić skrajne emocje, bo są w nim takie dwa bardzo intensywne tematy. Słodycz, taka syropowata, kandyzowana słodycz, kojąca na, kojarząca nam się właśnie z czymś, co zostało mocno termicznie przetworzone i wydzieliło te swoje takie naj, najbardziej soczyste, słodkie, balsamiczne ekstrakty. I takie, taka gorycz lasu. Taka gorycz lasu. I, i piękno, i śmierć, i, yy, i kwiaty, i tropiki, i, i pewien mrok. Cały czas pamiętajmy o tym, że ja tutaj mówię o tym aspekcie estetycznym wybuchu wulkanu, ale cały czas musimy pamiętać o tym, że to jest historia o śmierci. To jest historia o rozkładzie. Ale w momencie, kiedy wszystko umiera i, i gdzieś tam kończy się życie tych roślin, które były na drodze tej, tej niszczycielskiej siły, w pewnym momencie będzie jakieś odrodzenie. I to też zaciekawiło mnie i zainspirowało mnie to, w jaki sposób jakby twórcy, twórca, twórczyni tego zapachu komentuje właśnie tę, tą swoją kompozycję. Ja sobie zapisałam ten cytat. Jest bardzo ładny i myślę, że on w pewien sposób podsumowuje tą kompozycję. Po zakończeniu erupcji, wyschnięciu i pokruszeniu lawy, prędzej czy później pojawi się słodki, żywiczny zapach nasion, które wykiełkują i przywrócą życie czarnej pustyni. Więc y, mamy ten motyw też y, takiego odrodzenia później tego wszystkiego. I w tym zapachu mamy aspekty mineralne. Y, to wszystko fluktuuje. To, to nie jest taki zapach, który będzie miał, wiecie, górę, serce, bazę. On będzie, te, te motywy w ciągu dnia noszenia będą od nas odchodziły, będą do nas wracały, będzie to gdzieś tam parowało, odparowywało, wracało i tak dalej. Będzie się to kręciło. Rzeczy, które przestaniemy czuć po kilku godzinach, znowu będziemy je czuć. To jest naprawdę bardzo ciekawa kompozycja i niesamowicie ta inspiracja mi się spodobała, ta historia mi się spodobała i, i to jest właśnie to, co ja kocham jakby w świecie perfum niszowych. Takie historie, takie inspiracje. To jest, wiecie, wybuch wulkanu. Są też inne takie tragiczne w skutkach aktywności żywiołów niszczycielskich, tsunami, tornada. To jest tak, że te historie zawsze są trudne, tragiczne, ale z punktu widzenia naszego takiego europejskiego, gdzie tych zjawisk nie mamy, nie doświadczamy ich, to jednak gdzieś tam jest jakiś taki aspekt estetyczny, który powoduje, że oglądamy te filmy przyrodnicze, że gdzieś tam zachwycamy się widokiem tych tornad z daleka, że, że jest w tym pewien aspekt piękna. I to, co ciekawe, jest to, że ten zapach został zainspirowany właśnie tą finalną, potężną erupcją z dwa tysiące osiemnastego roku. Kompozycja Kilauea powstała w dwa tysiące dziewiętnastym roku, a już w dwa tysiące dwudziestym wulkan Kilauea znowu dał o sobie znać i znowu rozpoczął kolejną erupcję, kolejne wypuszczanie tych, tych, tego ognia i tej lawy, więc może pojawi się flanker, kolejna część. I tak, dwudziestego grudnia dwa tysiące dwudziestego roku kolejna erupcja się rozpoczęła i moim zdaniem jest to bardzo ciekawy zapach. Bardzo moim zdaniem warto jest sprawdzić, jeżeli będziecie mieli taką możliwość. Ja podlinkuję Wam w opisie filmu ten zapach. Jeżeli z-, myślę, że spróbuję go znaleźć gdzieś w Europie, chociaż myślę, że chyba podlinkuję Wam z amerykańskiej strony, bo wydaje mi się, że, że na dzień dzisiejszy chyba w Europie go nie ma. Chociaż y, poza tym, że wiemy, że zapachy Olympic Orchids są dostępne w Polsce w perfumerii Lulua, to ja na przykład też zaopatruję się w zapachy tej marki z Hiszpanii, natomiast y, w Hiszpanii też nie ma tego zapachu, więc zobaczymy, może się uda coś znaleźć. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę dzisiaj. Jestem bardzo ciekawa Waszego zdania na temat takiej inspiracji, takiej historii. Jak sobie wyobrażacie zapach wybuchu wulkanu? Jak byście zinterpretowali taką, um, taką no takie wyobrażenie o perfumach, taką historię w ogóle. To jest, to jest bardzo ciekawe moim zdaniem. To jest to, co w świecie perfum niszowych właśnie powoduje, że y, taka pasja jak moja, czy nie tylko ja mam taką pasję, że w ogóle takie rzeczy się dzieją. Y, Dziękuję wszystkim za uwagę, pozdrawiam serdecznie i zapraszam na kolejne filmy. Oczywiście zapraszam jeszcze na mój Instagram, który podlinkuję w opisie Dwora Krawczyk. O, zawsze o tym zapominam powiedzieć. Pa, pa!